U babci duże zmiany. Nowa elektryka jest położona. I będą wjeżdżać tynki. Trochę, trochę mój tato tu zaszalał. Dobra, nie wiem, czy pokazywać, czy babcia u kogoś może zobaczyć na Instagramie albo u cioci. Dobra, nie, nie pokazuję. Będzie miała babcia niespodziankę. Chciałam tutaj nagłośnić temat. Zobaczcie, Fundacja Się Pomaga wypłaca trzy tysiące złotych dla osób poszkodowanych. Regulamin jest bardzo prosty, wypełnienie wniosku też jest proste, no i szybka weryfikacja, więc zerknijcie sobie, przekażcie, jeżeli uważacie, że komuś to jest potrzebne i może pomóc.